Hej, przyda nam się pomoc w rozwiązaniu tej zakręconej zagadki. Zanim zaczniemy, wpisz swoje imię.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej części gry z serii gier ze Scoobym Doo pod tytułem Piramidalna Zagadka. Mam nadzieję, że zwiedzimy sobie jakąś piramidę od środka i że znajdziemy jakieś skarby. Mając taką nadzieję, chcę przez to powiedzieć, że będzie to moja pierwsza, pierwsza styczność z tą częścią gry. Także będzie ciekawie. <laughs>
Hej, przyda nam się pomoc w rozwiązaniu tej zakręconej zagadki. Zanim zaczniemy, wpisz swoje imię.
Dobrze, kudłaty, za chwilkę się wpiszemy do y, księgi gości. Natomiast jeszcze chciałbym wspomnieć, że rozwiązanie tej zagadki może mi zająć y, w związku z tym troszkę więcej czasu niż zazwyczaj. Y, także w sumie bez dłuższego wstępu zacznijmy naszą zabawę.
Ej, umieramy z głodu. Powiesz nam w końcu, jak masz na imię?
Myślę, że te zagadki nie są zbytnio e, tak trudne. <laughs> Zresztą przekonamy się. Dobrze, wpiszmy sobie swój nick, zanim kudłaty to normalnie oszaleje. E, tradycyjnie Infis, a jak żeby nie inaczej. Ok, wpisaliśmy sobie swój nick w księdze gości, także zaczynajmy.
No to czad, ekstra, git, ruchy wojsko i dalej jazda! Potworny!
Ok, musimy wybrać poziom trudności. Także standardowo wybierzemy sobie średni poziom trudności, żeby nie było jakoś mega trudno o Scooby chrupki i w ogóle nie.
Stra...
O, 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 nietoperze. Weź się w garść, przecież są całkiem niegroźne. To na pewno to.
O rany, pasuje! Ratunku!
Jesteśmy na miejscu, to Egipt.
Ale ekstra! Widzicie tę piramidę?
To wielka piramida. Obiecałam mojej kuzynce Telmie, że tam się z nią spotkamy. Mam jej zdjęcie. Chcecie zobaczyć?
O, ale jesteście podobne.
To rodzinne podobieństwo.
A tak w ogóle to co ona porabia w Egipcie?
Właśnie.
Telma jest egiptologiem, chłopaki. Bada kulturę starożytnego Egiptu z okresu Starego i Średniego Państwa.
Co to?
Możesz to powiedzieć jeszcze raz, ale po ludzku?
Najprościej mówiąc, Telma rozwiązuje zagadki starożytnej historii.
Y, trzeba było od tego zacząć.
No, kochani, pora się ruszyć. W końcu słowo się rzekło.
A kiełbasek na grillu to by się nie upiekło?
Wejście do piramidy. Chodźmy do środka.
Kurczę! Ej, zmywajmy się stąd!
Zaraz, nie możemy stąd odejść. Moja kuzynka Telma miała na nas czekać w piramidzie.
Racja, musimy się z nią spotkać.
No i wygląda na to, że mamy zagadkę do rozwiązania.
Idziemy. Piramida kryje wielką tajemnicę.
Yy, tak. I kilka mumii.
Dobrze, moi drodzy, znajdujemy się na terenach wykopalisk. E, okazuje się, że będziemy musieli odnaleźć zaginioną e, rodzinę Welmy, kuzynkę bodajże, Delma, Telma, coś takiego. E, powiem wam, że sam wstęp, te intro, taki, taki bardziej movie time, był bardzo fajnie dopracowany.
Szukajmy dalej. Przecież muszą tu gdzieś być jakieś wskazówki.
W porównaniu do poprzednich części, tu jest na razie mega plus, że była ta fajna, fajnie zrobiona scenka filmowa. E, w ogóle te klimaty też mi bardzo dobrze sprzyjają. Uwielbiam tego typu klimaty egipskie, piramidy, hieroglify i te sprawy. Także bardzo się cieszę, jestem podekscytowany, mogąc rozegrać sobie tą grę.
Chodźmy.
Dobrze, tu mnie już nasza ekipa troszkę pogania. Także pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to figurka.
Weźmy to ze sobą. Może się przydać.
Jakaś starożytna figurka. Nie wiem, figurka Izydy? Może?
Yy, to nie jest dobry pomysł.
Dobrze. E, czy coś tu możemy jeszcze wziąć? Aha, tutaj się to tylko błyska. Dobrze, chodźmy na podnamioty. O.
Dalej, kochani, musimy zbadać teren.
I rozwiązać zagadkę.
Zdaje się, że dotarliśmy do centrum miasta.
Zjadłbym coś.
Może gdzieś znajdziemy budkę z kebabami.
Szukamy wskazówek, kudłaty, nie lunchu.
Nie?
Yy, a nie można tego połączyć?
Rozejrzyjmy się. W mieście można znaleźć wiele informacji.
<laughs> Nasze łakomczuchy tylko o jednym, słuchajcie. E, temat numer jeden to jest żarcie. Nieodzowny temat naszych łakomczuchów to jest oczywiście żarcie. No i jak żeby nie inaczej, e, w miasteczku musiała powstać pizzeria pod e, papirusem. Także zobaczmy, co znajdziemy tam w środku.
To mi wygląda na normalną pizzerię.
Ej, ktoś powiedział p -p -p pizzeria?
Pizza? Gazu!
<laughs> No pewnie. <laughs>
Dokąd wywiało wszystkich gości? Jak myślicie, chłopaki? Nic z tego. Najpierw wskazówki, potem brzuch.
O!
Szkoda. A sam bym wcinął w... <laughs> Sam bym sobie wziął kawałek. Dobrze. No faktycznie jest tu dość pusto.
Serwetka!
Co tam, serwetka? Ja chcę coś zjeść.
Wezmę ją ze sobą. Takie z was flejtuchy, że serwetka na pewno się przyda.
<laughs> Na pewno będzie przydatna.
Patrzcie, ciekawe co można wygrać.
Zobaczmy, co tu mamy w maszynie. E, wrzuć monetę. O dobra, będzie nam potrzeba moneta i albo zdobędziemy kawałek amuletu ze skarabeuszem, e, jakiś mini sarkofag, kanapkę oraz scooby chrupki. E, Czy to będzie sposób na stricte e, zbieranie scooby chrupek? Tego absolutnie nie wiem.
Musimy gdzieś zdobyć monetę.
Natomiast jedno jest pewne, że żadnego hajsu na razie nie mamy. Lady z tej kasy fiskalnej też niestety nie podwędzimy. <laughs> Byłoby to niestosowne ze strony twórców gry, gdyby wstawili tutaj taki element. Także troszkę się nie dziwię. Ale w innych okolicznościach, gdyby to była inna gra, no tak najbardziej można by tam było coś sobie wziąć. Dobrze, coś tu jeszcze możemy zrobić?
Szukajmy dalej. Przecież muszą tu gdzieś być jakieś wskazówki.
No Velmo, właśnie mi się wydaje, że nic poza tym tutaj nie ma. Dobrze, chodźmy dalej. Wróćmy się na miasto.
Eee, wychodzimy, a mnie nadal kiszki marsza grają.
Dobrze, przyjrzyjmy się tym straganom.
Owoce!
Jedzonko, kochane jedzonko! Znaleźliśmy się w raju. Masz jakąś kasę, Scooby?
Kurczę!
O! Te wstrętne ptaszydła marnują nasze jedzonko.
O, o.
Musimy je przegonić.
Scooby-Doo wkracza do akcji.
Wielkie nieba, przyjaciele, to nie będzie łatwe. Za pomocą myszki przesuwajcie Scoobiego w lewo i w prawo. Spróbujcie złapać jak najwięcej owoców. Obserwujcie, skąd nadlatują ptaki.
No dobrze, moi drodzy, mamy tutaj pierwszą, o Jezu, pierwszą minigierkę. E, no już widzę, że to nie jest zdecydowanie łatwa minigierka. Nie wiem, czy cokolwiek złapię. Ej, to nie jest takie...
Dobrze!
To nie jest takie łatwe.
Super!
Dobra.
Bardzo dobrze!
Czyli tutaj bezpośrednio już sobie zbieramy Scooby chrupki.
Wspaniale!
Kurde, czemu oni mi tak rzucają daleko te owoce? Co to jest? <laughs> Ja się tak nie bawię.
Świetnie!
Dobra.
Gratulacje!
Trochę odpuściły. No.
Dobrze!
Hej, słuchajcie, nie, nie jest tak źle.
Super!
Mamy już dziewięć Scooby chrupek.
Bardzo dobrze!
W tym momencie już dziesięć. Zdarzają się takie mega chamskie e, wyrzuty tych owoców. Także nie wszystkie jestem w stanie uchwycić.
Wspaniale! Świetnie!
E, spróbuję dobić do dwudziestu, tak żeby mieć potem już święty spokój ze Scooby chrupkami.
Gratulacje!
Mm.
Dobrze!
A na razie sobie tutaj połapmy owoce. No, uuu. Udało się. Nie wiem, czy ten czas był w jakiś sposób limitowany, czy do pewnego momentu zebrania pewnej ilości Scooby chrupek, czy co. No ale mniejsza z tym. Także już na start mamy piętnaście Scooby chrupek. To jest bardzo dobrze wręcz. To jest świetna wiadomość.
Patrzcie, jakie piękne chodniki.
Chodźmy.
Przyjrzyjmy się dywanom.
Hmm, nikogo tu nie ma.
Nie zatrzymujmy się. Musimy odnaleźć kuzynkę Velmy.
Strasznie dziwne, że naprawdę nikogo tu nie ma. Znaczy, no faktycznie była taka scenka na samym początku, że wszyscy zwiali z tej piramidy nagle. No ale żeby nawet w tym mieście nic nie było? Ani żywej duszy? No coś faktycznie musi być na rzeczy z tą mumią.
Próbuję dostrzec coś małego, co moglibyśmy sobie wziąć. E, tu widzimy amulety. Ja bym sobie chętnie wziął oko Horusa, nie? <laughs> Ponoć ma strzec przed złem, także świetnie by się nadał na tą okazję.
Nie zatrzymujmy się, pamiętajcie, że pozory często mylą.
Niestety nic tu na razie nie zrobimy.
No, kochani, czas ucieka.
Ale dziwne targowisko.
Chciałeś powiedzieć bazar.
Wszystko jedno.
Nie wiem, może chodźmy bezpośrednio pod tą piramidę.
Nic z tego, moja noga tam nie postanie.
A zmienisz zdanie za Scooby chrupkę?
Chyba nam jeszcze jakiś został.
No pewnie. Dobrze, komu by to dać? Dobrze, dajmy kudłatemu. A niech będzie.
Ruszmy się, kochani.
No to chodźmy pod piramidę.
No, kochani, mamy zagadkę do rozwiązania.
Rozwiążmy ją przed obiadem. Umieram z głodu.
Dobrze, tu mamy jakiś kolejny stragan. Eee... Aha.
Wróćmy do naszych poszukiwań.
Witajcie, przyjaciele! U mnie znajdziecie wszystkie cuda starożytnego Egiptu. Chcecie kupić figurkę Sfinksa czy breloczek z wielbłądem?
E, raczej nie.
Więc może zainteresuje was egipski flet. Jego dźwięk jest niepowtarzalny.
Poszukujemy naszej koleżanki Telmy. E, kim pan jest?
Ja, moi wnikliwi interlokutorzy, mam na imię Józef i oferuję najwyższej jakości towary i najwyższej jakości informacje.
To się okaże. Te twoje informacje, czy są faktycznie, czy faktycznie będą wiarygodne, to się dopiero okaże.
Latarka?
Niezły bajer, co, Scooby? To latarka w kształcie piramidy. E, możemy ją sobie pożyczyć? Ciągle łazimy po ciemnych zakamarkach.
Oczywiście, przyjacielu. I pamię- pamiętajcie, odwiedzajcie mnie, kiedy chcecie. Mam jeszcze kilka innych straganów, może w końcu coś kupicie? Tymczasem Mael Salam. To znaczy do widzenia.
Mamciu, gdzie on się podział?
Nie mam zielonego pojęcia.
Przepadł jak kamień w wodę. No dobrze, dodatkowo, o dziwo, za darmo żeśmy dostali latarkę. E, dziś wielka wyprzedaż. Coś możemy jeszcze wziąć. Dobrze, on sobie stąd poszedł. E, no okej.
Dobra.
Wróćmy do naszych poszukiwań.
Chodźmy.
Cofnijmy się troszkę i chodźmy już bezpośrednio do piramidy.
Wielka piramida. Zajrzyjmy do środka. To chyba wejście do piramidy. Chodźmy do środka. Może spotkamy tam moją kuzynkę Telmę.
Właśnie, miała tam na nas czekać.
Jestem bardzo ciekawy, czy faktycznie fabuła tej gry jest usy-, usy-, czy fabuła tej gry jest usytuowana w Gizie i czy to są te wielkie piramidy w Gizie. Jestem bardzo tego ciekaw, bo nigdzie nie było w sumie we wstępie tego powiedziane.
Za Chiny nie wejdziemy do środka! Za Chiny nie wejdziemy do środka!
A zmienicie zdanie za trzy Scooby chrupki?
A z trzeciej strony to nie ma tam nic strasznego.
<laughs> Tak, z trzeciej strony nie ma nic strasznego. Dobrze, tym razem Scooby dostanie dwie, a kudłaty jedną. Dobra. E, no to moi nieustraszeni przyjaciele, <laughs> do środka.
Ostatecznie możemy tam wejść.
O kurczę!
No i tam ostatecznie.
Pośpieszcie się, bo inaczej mumia nas dogoni.
Nieprzyjemny ten korytarz, prawda, Scooby?
Paprykarz?
Sorki, Scooby. Na twoim miejscu nie liczyłbym na paprykarz.
To mi przypomina kamienny dom.
Piramida to nie dom, tylko grobowiec. Tutaj chowano egipskich faraonów.
Nie zaszkodzi się trochę rozejrzeć.
Powiem wam, że te przerywniki filmowe, te cutscenki są bardzo często i są mega dopracowane. Ta część wydaje mi się taka solidnie dopracowana. Jesteśmy też już wewnątrz piramidy, gdzie świetnie widać hieroglify. Znaczy no jakąś taką namiastkę hieroglifów, bo <laughs> niekoniecznie musi to coś, coś faktycznie znaczyć. <laughs> Ale lokacja jest bardzo ładnie narysowana. Bardzo mi się to podoba. Dobrze, chodźmy tam na lewo może.
Rozdzielmy się. Dafne i ja obadamy tę komnatę.
Okej.
Mamciu, co to za dziwne miejsce?
Masz rację, Dafne. Ciekawe, co te figurki przedstawiają.
Czytałam kiedyś, że takie figurki przedstawiają postaci ważne dla faraona, bogów, przyjaciół, a nawet sługi.
No proszę bardzo. Znajdujemy się w jakiejś komnacie, jest pełno skarbów. Mamy tu jakiś obelisk, sarkofag stary, czapkę faraona lub jakąś, jakieś popiersie.
<laughs> Które żuje sobie gumę. <laughs> Okej. E, pełno waz, jakichś większych waz, jakieś mini kolumny oraz dziennik.
Co znalazłeś, Fred?
To notatnik, coś jakby dziennik. Wiesz, to są zapiski kuzynki Velmy. Dziennik archeologiczny magister Thelmy Dinkley. Z notatek wynika, że ona też ścigała mumię.
No proszę.
Weźmy go ze sobą. Velmę na pewno to zainteresuje.
Ojej, mam nadzieję, że jest cała i zdrowa.
Też mamy taką nadzieję. E, natomiast Velma z pewnością będzie podekscytowana tym dziennikiem. Dobrze, czy coś to możemy jeszcze znaleźć? Na pewno mini mumia nie będzie tutaj potrzebna. E, mamy tu jakąś mapę, jakiś pergamin.
To chyba jakaś mapa.
Na tej mapie zaznaczono miejsca ważne dla archeologów.
Chyba masz rację. Ta mapa może być kluczem do zagadki. Na pewno by się przydała.
Szkoda, że jest ciężka i nie możemy jej wziąć.
Jest za ciężka, żeby ją nieść.
Dobrze, czyli będziemy musieli w jakiś sposób ją y, skopiować. No ale niestety na razie nie mamy żadnej takiej możliwości. Hmm, dobra, tutaj chyba już nic więcej nie zrobimy, także chodźmy do tamtej prawej sali.
Wracajmy i dołączmy do reszty.
Jestem bardzo ciekawy, co się tam znajduje.
Rozdzielmy się. Velma, weź kudłatego i Scoobiego i sprawdźcie, co tam jest.
Patrzcie, ile tu sarkofagów.
Czego?
Sarkofagi to starożytne trumny.
Dokładnie. Sarkofagi, starożytne trumny, w których chowano e, ważne głowy e, polityków, faraonów, no głównie faraonów, nie? Żeby nie było. Mm. Także najczęściej cechowały się e, bardzo e, bogatymi zdobieniami. No i niestety często było, były okradane przez rzezimieszków,
Szukajmy dalej. Przecież muszą tu gdzieś być jakieś wskazówki.
którzy penetrowali takie świątynie. No i niestety niewiele takich w bardzo dobrym stanie się zachowało sarkofagów, ale na szczęście parę egzemplarzy na szczęście się zachowały w dość dobrym stanie i można je oczywiście zwiedzić w Narodowym Muzeum w Egipcie.
Martwię się o moją kuzynkę Thelmę. Musimy szukać dalej.
Dobrze, czy my coś tutaj możemy znaleźć dodatkowego? Kurczę. Chyba nic. No nie, no tu jest tylko ten sarkofag, z nim nic nie możemy zrobić. Tam jest Anubis w ścianie. Pełno jakichś takich, nie wiem, wazonów.
Nie chcę, żeby mnie dopadła ta zabandażowana kukła. Zmywajmy się stąd!
No niestety nic tutaj nie ma, także się cofnijmy.
Ej, zostawmy w spokoju mumię i wiejmy, Scooby!
Jasne.
Mm. O, i tu mam, tu mi się świeci rączka. O.
O, kto to krzyczał?
Rety, Dafne gdzieś przepadła.
Nagle zniknęła. Chodźcie, musimy ją znaleźć.